A mam inne zajebiste pytanie.
Dawaj.
Kurwa, pytam dużą ilość osób o to i wszyscy tak nie robią. Piecie, nie?
Bardzo możliwe, że my będziemy to robić w takim razie, no.
Jak się kąpiecie, to czy myjecie stopy, czy uważacie, że ta piana, która z was ścieka po umyciu ciała, to jest wystarczająca, żeby umyć wasze stopy?
Nie no, i ja normalnie, no po prostu, no na przykład jak ten, no to biorę stópkę i sobie ją umyję, pa, pa.
No mało, mało osób tak robi, serio.
Naprawdę?
Zależy, w jakim humorze jestem.
<laughs>
<laughs> A dzisiaj mi się chyba nie chce tych stóp myć,
<laughs>
U mnie to też zależy, ale od tego, jak bardzo ciężko pracowały moje stopy danego dnia, bo jak zrobiłem mniej niż 10 tysięcy kroków, to nie zasługują na umycie, ale powyżej dyszki to już, no dobra Maciek.
kurwa, no nie wiem.
Na przykład zawsze jak biegałem, to po zawodach zawsze myłem stopy, a zasłużyliście.
Chyba że przegrałeś.
Nie, to wtedy specjalnie wchodziłem w butach foliowych, czyli z reguły myję stopy jakoś raz na rok.
A ty, Nikola?
No, logiczne.
Że nie myję.
W sensie, no nie no, myję.
<laughs>
<laughs>